DJ, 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 DJ Breakdance.
Hej, cześć, witajcie, jestem DJ Breakdance i witam was w kolejnym odcinku z Resident Evil 7 na moim kanale. Witam wszystkich zgromadzonych i zapraszam na szampańską zabawę, jak mniemam. W poprzednim odcinku tutaj błądziliśmy po korytarzach, aż w końcu udało mi się już po odcinku odnaleźć prawidłowe drzwi, jak mniemam, i to są chyba te. Więc idziemy. Dobra, czy coś tu mamy? Tutaj na razie czyściutko. Dobra, nie ma nic. Dobra, idziemy dalej, słuchajcie. Bo nie widzę, żeby tutaj jakieś coś w kartonie leżało, może nic. Nie ma nic, słuchajcie. O! Jest Ethan.
How did you get here?
Where's Evie?
She's out of control.
Uciekła mi.
Without the treatments, she's deteriorating.
Well, it's a good thing we're already dying.
Nie, nie możesz tak mówić.
Don't say that.
No właśnie, no nie może tak mówić.
She trusts you. That little bitch, she never trusts. Okay, wait. Evie, no, Evie, Evie!
Alan, listen!
I didn't mean to call you that.
She's trying to take control!
Evie, I didn't mean it.
You have to fight her!
Matko, co tu się dzieje? Kamera mi się wyłączyła.
Evelyn, stop! Stop right now!
Don't touch me, don't!
Halo? Synchronizacja. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Zamroziła mnie? Coś się stało teraz. Okej, dobra, wszystko się nagrywa. No niestety chyba straciliśmy tutaj Ethana, co by nie mówić. Smutne, bo smutne, ale no cóż. Cóż poradzić mogę na to.
Dobra, no nic. Idźmy dalej. Czy tu coś jeszcze znajdziemy ciekawego może? Szkoda, że tych szafek się nie da otworzyć, bo na pewno coś byśmy znaleźli. Co jest? A tutaj co mamy? Jakieś wideo.
Ethan, you were right. I did lie to you. I shouldn't have. All I can say is that if you get this, stay away. Forget that you ever knew me.
No jak mogę o tobie zapomnieć, no?
Have a good life.
Ta Ethan nie działa. Walczymy o swoją kobietę do końca. No nic, jesteśmy w jakiejś rozdzielni. Czy czymś takim, maszynowni, nie wiem, nie wiem. Jak zwał, tak zwał. To co, idziemy dalej, cholera, bo... Co jest?
We'll be together forever.
No, nie wydaje mi się, ale... Co jest? Toniemy! Czyżby to koniec był? Ludzie giną. Gazowiec. Gazowiec ginie. Właściwie tonie. Bo to my w sumie giniemy w tej historii. Co teraz? Aż sam jestem ciekaw, naprawdę.
Now do you remember?
Yes, Evelyn. I remember.
Can we be a family like before?
No, Evie. We can't be a family. We were never a family.
Zabiłaś mi Ethana.
We will never be a family.
Then I don't need you anymore.
Fantastycznie. Fantastycznie. Już nie mam tej kasety. Czy cokolwiek to było. Możemy sobie zapisać. Sobie chyba zapiszemy. Nowy zapis, tak. I poeksplorujemy troszeczkę. W ogóle nie mam teraz nawet pistolecika, nic. Kompletnie. I ten fakt mnie nie za bardzo by mnie cieszy. Tu nic nie leży? Kurde. Dobra. Czekaj, stąd żeśmy... Ja tu już byłem, przecież tu byliśmy. Kurde, kamera mi się wyłącza, więc... Nie wiem, włączę ją jeszcze raz. Po raz ostatni. Ale nie wiem, coś z nią jest nie tak po prostu. Laptop. Niedziałający. Naboje. Ale co z tego, że mam naboje, jak nie mam pistolecika? Halo. Tu jeszcze coś było? Nie, to tylko ten laptop. Dobra. Może tu coś było? Nie, też nic. Zero kompletne. Tutaj. Ciężka, słuchajcie, sprawa z tym związana. Nawet nie wiem, czy się nie pokusić o to, żeby tu może zakończyć naszą dzisiejszą przygodę. Już, ponieważ mam jakieś chyba problemy z nagrywaniem obrazu z kamery a nie chciałbym, żeby po prostu, wiecie, stracić, czy też po prostu Tu może się przejdziemy. O nie, tu jest zastawiona sytuacja. Stracić po prostu, żebyście nie widzieli tych moich reakcji. Bardzo mi by było szkoda, więc po prostu zapiszę tu sobie jeszcze raz. I tym optymistycznym akcentem pożegnamy się w tym miejscu, skąd chyba dwa odcinki temu żeśmy chyba tutaj kończyli, także taki throwback można powiedzieć. Jeżeli odcineczek się spodobał i chcecie takich więcej, to oczywiście zostawcie, jeżeli wam się spodobało, oczywiście lajkersona, subskrypcja, jeżeli nie subskrybujecie. Trzymajcie się, na razie, no i pa pa.